Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Był ostatni odcinek poświęcony temu, kiedy kury powinny wchodzić do kurnika, kiedy kurnik zamykać, kiedy otwierać, na co zwracać uwagę i tak dalej, więc o tym Wam mówiłem. Taka jedna była przypominajka, teraz będzie druga dotycząca, słuchajcie, temperatury. Jeżeli chodzi o temperaturę dla drobiu, no to tu głównie chodzi o zdrowotność i chodzi o nieśność. Zaraz do tego przejdę. Przypominam, słuchajcie, z tego względu, że teraz coraz szybciej będzie robiło się y, ciemno i po prostu musimy zdawać sobie z pewnych rzeczy sprawę, żeby potem się nie okazało, że będziemy mieli jakieś problemy w hodowli, więc dlatego ten odcinek nagrywam. Jeżeli chcecie odcinek specjalistyczny, dlaczego temperatura jest taka ważna, odpowiednia, to oczywiście macie u mnie na kanale odcinki oddzielne o temperaturze. Możecie sobie znaleźć, jeżeli jesteście ciekawi, to napiszcie w komentarzu, to ja wam taki odcinek podeślę w linku. Natomiast generalnie dzisiaj porozmawiamy, słuchajcie, o tym, jak tą temperaturę zachować i dlaczego również jest ona aż tak ważna. Więc zaczynajmy. Przypominam, ponieważ teraz będzie się robiło coraz szybciej ciemno i co to, słuchajcie, wpływa, jak drób na to będzie reagował. Po pierwsze, zacznijmy od nieśności. Jeżeli chodzi o nieśność, to oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, temperatura jest jednym z czynników nieśności. I tutaj, jeżeli ta, te, tej temperatury nie będzie odpowiedniej, no to po prostu kury będą się Wam słabiej e, niosły. Temperatura, słuchajcie, tutaj na poziomie dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, nawet dziesięciu stopni jest jak najbardziej optymalna dla drobiu. Oczywiście, jeżeli bardzo nie wieje, nie ma jakichś wielkich przeciągów, ponieważ wtedy kura szybko może się rozchorować, złapać jakiś osłabień i potem większych wirusów, chorób, z którymi możemy sobie nie poradzić. Natomiast jeżeli ta temperatura będzie tylko dodatnia, a resztę, słuchajcie, innych czynników, które wpływają na nieśność zachowacie, to nie ma bata, żeby tej nieśności nie było. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi, słuchajcie, o temperaturę, to jest kwestia zdrowotności. Oczywiście wiadomo, że jeżeli będzie bardzo zimno, jeżeli będzie bardzo wiało, bardzo padało, powiedzmy będzie leżał śnieg na wybiegu, kury cały czas po tym śniegu będą chodziły, będą się w nim zapadały, no to siłą rzeczy mogą się rozchorować. I teraz słuchajcie, co jest istotne. Istotne jest to, żebyśmy podchodzili do pewnych rzeczy z głową. No jeszcze nie ma takich temperatur, natomiast jeżeli są temperatury ujemne, to chcę Wam od razu powiedzieć, że to nie jest tak, że Wam kurki padną, bo tak jak Wam zawsze mówię, jeżeli kupiliście kury jeszcze w lato, a teraz mamy zimę, to one były w stanie się przyzwyczaić do tych warunków, które są obecnie. Więc jeżeli kura jest dorosła, to ona sobie przetrzyma tą zimę, tylko problem polega na tym, że może okazać się, że ta nieśność Wam spadnie. I tutaj y, najlepiej by było, słuchajcie, żeby w miarę możliwości, jeżeli ktoś ma kurnik murowany, ma łatwiej, jeżeli ma drewniany, też ma w miarę łatwo, jeżeli ma z jakiegoś tworzywa sztucznego, może mieć problem, czy jakiś przerobiony. Chodzi o to, żeby temperatura była jak możliwie, słuchajcie, bardzo dodatnia. To znaczy, jeżeli na zewnątrz będzie temperatura ujemna, a w kurniku będzie chociaż zero, czy temperatura na plusie, ale będziecie w stanie dostarczyć inne czynniki, które wpływają na nieśność, dodatkowo jakieś tam warzywa dla drobiu na odporność i tak dalej, to raczej ta nieśność tak Wam nie spadnie. Natomiast jeżeli temperatura będzie ujemna, to nie ma się, słuchajcie, co łudzić, jeżeli temperatura w kurniku taka będzie, to po prostu ta nieśność Wam trochę spadnie i Wy to odczujecie. Bardzo często to jest bardzo duży problem wielu hodowców, że nieśność spada w okresie zimowym. Część się zastanawia dlaczego, a część się zastanawia, co z tym może zrobić. Przede wszystkim, słuchajcie, pamiętajcie o dobrej izolacji kurnika, to co Wam zawsze mówię, to znaczy, żeby sprawdzić okna, ściany, drzwi, yy, i wszystko to, co w kurniku, słuchajcie, mamy dach, czy nic nie przecieka, czy nie ma żadnych wypustek, bo te, przez to może się właśnie przedostawać e, ciepłe powietrze, wychodzić z kurnika, a zimne będzie wpadało. Dlatego tu to jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa, moi drodzy, dotyczący tego, e, żeby w tym kurniku było w miarę ciepło, to jest oczywiście ściółka i tutaj warto, słuchajcie, tą ściółkę dość często wymieniać. Najlepsza w moim, uważam, że jest słoma. I tu warto tej słomy wtedy dać dużo więcej w tym kurniku, ponieważ ona też w jakiś sposób oddziałuje na ciepło. Kolejna kwestia jest taka, że tak jak Wam mówiłem, kura się grzeje własnym ciepłem, więc tu nie bójcie się, że zaraz ta temperatura tak spadnie i Wam kury padną, bo jeżeli Wy tych kur nie kupiliście tego samego miesiąca, kiedy przyszły jakieś wielkie mrozy, kury mają, są przyzwyczajone trochę do warunków, są już dorosłe, to one sobie poradzą, tylko właśnie ta nieśność spadnie. I tutaj jest taka zasada, że im macie więcej kur na mniejszej przestrzeni, tym tym kurom będzie cieplej. Ja Wam oczywiście mówię, żeby tego miejsca w kurniku czy na wybiegu było jak najwięcej, ponieważ to pozwala na przykład zapobiegać różnym chorobom i to jest jak najbardziej potrzebne. Natomiast też musicie uwzględniać to, że po prostu jeżeli będzie bardzo duża przestrzeń, będzie w tym kurniku zimno, to może ta nieśność spaść, a również może, słuchajcie, to narażać kury na różne choroby poprzez osłabienie. Takimi pierwszymi, pierwszymi czynnikami, które mogą się pojawić u drobiu, jeżeli chodzi o osłabienie, to jest oczywiście, moi drodzy, katar, kaszel, kichanie u drobiu, które możemy zauważyć, jakieś tam oczy zaropiałe, problemy z trawieniem i tak dalej. To są rzeczy, które, słuchajcie, mogą wystąpić i tutaj ważne by było, żebyście zwracali na to uwagę, czyli co jakiś czas, co dwa, trzy dni weszli do kurnika, policzyli kury, sprawdzili, czy wszystko jest ok, jak kury się czują, czyli to, co Wam zawsze mówię, te procedury, wtedy będziecie mieli jakąś pewność, że wszystko jest ok. Kolejna bardzo ważna rzecz i tutaj też uważam, że powinniście podchodzić z głową a propos tej temperatury, moi drodzy, to jest przede wszystkim to, że jeżeli jest bardzo zimno, to nic się nie stanie, jeżeli te kury jeden czy dwa dni posiedzą w kurniku. Oczywiście wtedy, i tu też gwiazdka, pamiętajcie, że jeżeli kupujecie dopiero swoje pierwsze kury albo planujecie kurnik powiększyć czy nie, warto to zrobić, ponieważ po pierwsze unikniecie dodatkowych kosztów, jeżeli będziecie chcieli sobie dokupywać kolejne kury, to po pierwsze, a po drugie po prostu kurki zimą mogą być częściej w kurniku i żeby miały trochę tego miejsca, żeby miały gdzie się po prostu poruszać. Także tutaj te tematy, słuchajcie, uwzględniamy, pamiętamy o tym, żeby kurki, kurkom dostarczać innych składników pokarmowych, kury pewnych rzeczy sobie na wybiegu nie znajdą. Oczywiście jeszcze tych odcinków nagram sporo, także tu nie chcę się powtarzać.
Natomiast jeżeli chodzi o temperaturę, to to są takie najważniejsze rzeczy, żebyście o tym pamiętali i to jest właśnie ten moment, żeby o tym myśleć, bo jeżeli później to prześpicie, no to po prostu będziecie mieli słabą nieśność, wy będziecie niezadowoleni z drobiu i jeszcze może się okazać, że kury wam po prostu padną. Tu nawet, słuchajcie, jeżeli zastosujecie to, o czym wam mówię, nie będzie trzeba stosować jakiejś wielkiej chemii. Też pamiętajcie, żeby kury się w miarę regenerowały, czyli te czternaście piętnaście godzin dnia świetlnego, o których, o którym mówiłem ostatnio w odcinku. Natomiast oprócz tego też ta regeneracja, czyli potrzebują na kury tych paru godzin na to, żeby sobie odpocząć, odetchnąć, później na przykład zjeść właśnie parowane ziemniaki, czy jakieś buliony z warzywami, żeby się poczuły lepiej, żeby te wszystkie składniki były kurom dostarczone, żeby ona miała w miarę odporność, żeby mogła sobie poradzić z różnymi chorobami. Także to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie ważniejsze informacje. Oczywiście, jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Temat jest dość istotny, ponieważ, tak jak mówię, dotyczy chyba no, wszystkich hodowców, więc tutaj jeżeli macie możliwość, to prośba o tą łapkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej ludzi ten odcinek widziało, żeby po prostu pomóc tym osobom, które jeszcze mają z tym problem. To, co jeszcze mogę Wam powiedzieć jako wskazówkę, słuchajcie, to jest to, żebyście nie sugerowali się do końca tym, co mają inni, jak inni mają na wybiegu, jak inni mają w kurniku, ponieważ ci ludzie bardzo często nie znają się na drobiu i mówią to po to, żeby na przykład Wam coś sprzedać, albo mówią Wam to po to, może nawet nie po to, żeby Was oszukać i ze złej wiary, tylko po prostu mówią Wam to po to, bo po prostu nie mają do końca wiedzy. Więc yy, warto by było, słuchajcie, yy, zastanowić się, kogo słuchamy, jak słuchamy, no i oczywiście yy, pamiętać, tak podsumowując już ten odcinek o tej temperaturze, żeby była ona zachowana, nie martwcie się nawet jeżeli ona spadnie, bo to jest normalne. Czasami jest to nieuniknione, nikt nie będzie jakoś sztucznie kurnika ogrzewał, bo to są olbrzymie koszty, natomiast jakieś tam, słuchajcie, sztuczne zastosowania można zrobić, typu na przykład sztuczna kwoka, która pozwala też jako tako trochę tam podgrzać. To na tyle, moi drodzy, jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!